Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w odcinku z serii M L A, czyli Micro Learning dla Analityka. Dzisiaj nie będzie vloga, dzisiaj sobie krótko opowiemy o dwóch pojęciach, które bardzo często trafiają się w informatyce i często my jako analitycy spotykamy się z takimi określeniami. Co prawda to trochę bardziej dotyczy testerów oprogramowania, ale my też musimy wiedzieć o tym i też na przykład jak modelujemy procesy biznesowe, to wykorzystujemy tą technikę. No dobrze, co to jest? Co to jest? Tutaj chodzi o technikę białej oraz czarnej skrzynki. I w przypadku białej skrzynki my mamy wiedzę na temat, jak wygląda wewnętrzna konstrukcja systemu, a w przypadku czarnej skrzynki tego nie wiemy. To jest jakiś klocek oprogramowania, systemu, urządzenia, który działa, ale my nie wiemy jak. Wiemy tylko, jakie przynosi rezultaty, więc to też jest bardzo cenne dla nas. Jako analitycy możemy opracować sobie na przykład proces biznesowy i zamiast dorzucać kolejnych aktorów albo elementów, gdzie ktoś coś się realizuje, to możemy dorzucić sobie na przykład zewnętrzny system, na przykład obsługa płatności i z naszej perspektywy nie interesuje nas w ogóle, jak to działa. To jest nasza czarna skrzynka, coś tam wpada, coś tam wychodzi i nas interesuje to, co musimy tam przesłać i to, co odbierzemy, czyli tak naprawdę rezultaty działania takiego, takiego systemu. No dobrze, ale patrząc z perspektywy analityka biznesowego, do czego nam może posłużyć taka biała skrzynka, kiedy mamy pełną informację na temat konstrukcji danego systemu, jak on działa, jak wygląda, jakich, jakie ma komponenty, wszystkie informacje są dla nas znane, mamy pełną dokumentację, to wtedy my możemy się skupić na tym, jak znaleźć wąskie gardła, jak zoptymalizować dany system, jak spróbować rozwiązać coś lepiej, usprawnić. Więc to jest moment, kiedy my mamy pełną informację na temat systemu i wiemy, co może zostać poprawione tak, aby nasza organizacja działała lepiej. W przypadku czarnej skrzynki skupiamy się bardziej na interfejsie, na funkcjonalnościach systemu, na to, co dostajemy w odpowiedzi, więc możemy sobie sprawdzić, czy dany system, czy nasza czarna skrzynka spełnia wszystkie wymagania i cele biznesowe. Więc to jest trochę inny poziom abstrakcji niż w przypadku białej skrzynki, ale jest to równie przydatne podczas naszej pracy. Często jak wykorzystujemy jakieś inne systemy, z którymi się integrujemy w jakiś sposób, no to są właśnie czarne skrzynki. Nawet jeśli znamy choć trochę tą konstrukcję, to czasami na diagramach łatwiej jest wrzucić takiego black boxa, gdzie jest coś, co wysyła komunikat do tego systemu i coś, co otrzymujemy, niż tam rozpisywać szczegóły, które są nieistotne z punktu widzenia naszego procesu biznesowego. No dobrze, to byłoby tyle w tym odcinku. Podsumujmy sobie to, że biała skrzynka to jest badanie elementów wewnętrznej konstrukcji systemu, a w przypadku czarnej skrzynki my sobie patrzymy, jakie rezultaty osiągamy dzięki danej funkcjonalności.
Danemu komponentowi. Dobrze, z mojej strony zostało tylko zaprosić Cię do subskrybowania tego kanału, do dołączenia do społeczności, gdzie będziemy omawiać tego typu tematy, a nawet inne, jeśli chodzi o U M L, jeśli chodzi o B P M N i jeśli chodzi w ogóle o wdrażanie się do analizy biznesowej pierwszych kroków, no to tam już trochę tych materiałów jest, gdzie serdecznie Cię zapraszam. I do usłyszenia w środę, gdzie będziemy omawiać kolejny odcinek z serii B P M N i pytania, które się pojawiają. Dzięki i do usłyszenia.